Stało się. Na Dolnym Śląsku rozpoczęła się era telewizji cyfrowej. W nocy wyłączone zostały 3 nadajniki analogowe. Zdecydowana większość mieszkańców naszego regionu od dziś lub od jutra będzie odbierać jedynie sygnał cyfrowy. O świcie symbolicznego przełączenia dokonał w naszej redakcji minister administracji i cyfryzacji Michał Boni. Relacja Pawła Wilka.
Tylu oficjeli naraz redakcja Faktów dawno nie podejmowała. Minister Administracji i Cyfryzacji, wojewoda dolnośląski, dyrektor ośrodka TVP Technologie wraz ze współpracownikami właśnie tu postanowili rozpocząć na Dolnym Śląsku cyfrową rewolucję.
Pan minister za chwilę wyłączy sygnał analogowy, panie ministrze. On właśnie ten moment w tej chwili ma miejsce.
Wydarzenie na żywo transmitowała TVP Info.
Historyczna chwila, można poprzeszkadzać, panie ministrze.
Trzecie kliknięcie i powinno się za chwilę
O, właśnie zniknął sygnał analogowy.
zniknął sygnał analogowy.
Sygnał cyfrowy pojawił się po chwili. Od dziś większa część Dolnego Śląska ma dostęp już tylko do telewizji cyfrowej.
Proszę bardzo. Bardzo się cieszymy. To jest wielka rewolucja, dlatego że oznacza lepszą jakość telewizji, oznacza dostęp do większej liczby programów, lepsza oferta programowa.
Dla wrocławskiego ośrodka telewizji to przede wszystkim możliwość dotarcia z programem do wszystkich mieszkańców naszego regionu.
Do tej pory były takie miejsca, gdzie z naszym sygnałem nie docieraliśmy, a docelowo będziemy widoczni wszędzie tam, gdzie był do tej pory program pierwszy.
Biorąc pod uwagę cały kraj, było to już czwarte przełączenie sygnału z analogowego na cyfrowy.
Od 2005 roku przygotowujemy się do tego procesu, ustalając standardy cyfrowe, całą topologię sieci, przełączanie.
Teraz ruch należy do widzów. Sygnał cyfrowy odbierają nowe telewizory, do starszych trzeba dołączyć dekoder. Konieczne będzie przeprogramowanie odbiorników, a czasem także przekierowanie anteny. Można poprosić o pomoc.
Grupy strażaków, bo ochotnicy w terenach wiejskich są dostępni, pogotowie harcerskie, również szkoły techniczne, które zajmują się tymi rzeczami, jak technikum łączności, one zadeklarowały pomoc.
Po symbolicznym kliknięciu minister Boni pojechał do Barda. Tu oglądał specjalistyczny samochód, bez którego cyfryzacja na Dolnym Śląsku nie byłaby możliwa.
Jest to wóz, który pełni rozmaite funkcje pomiarowe. Widmo częstotliwości jest jakby przedmiotem pomiarów.
Dwa takie wozy przez kilka miesięcy zjeździły region wzdłuż i wszerz. Tam, gdzie zmierzyły zbyt słaby sygnał cyfrowy z nadajników, trzeba było postawić tak zwane gap fillery, czyli wzmacniacze, takie jak ten w Bardzie. Wielomilionowe inwestycje, całe miesiące przygotowań i wreszcie się zaczęło. Od jutra na Dolnym Śląsku dostęp wyłącznie do naziemnej telewizji cyfrowej będzie miało 1 800 000 mieszkańców. Na resztę przyjdzie czas w lipcu, gdy zostanie wyłączony ostatni nadajnik analogowy. Bardo Śląskie, Paweł Wilk.
Miejscami, do których sygnał analogowy naszej stacji docierał z trudem, są m.in. Jedlina Zdrój i Głuszyca. Mieszka tam prawie 20 tysięcy ludzi. Niektórzy mieszkańcy nie mogli się już doczekać cyfrowej telewizji, o czym przekonywali Macieja Maciejewskiego.
Mieszkańcy Jedliny i Głuszycy długo nie mogli oglądać naszego wrocławskiego programu telewizyjnego. Dopiero ich protesty spowodowały, że podłączono dodatkowy analogowy mini nadajnik i od około 5 lat możliwe są tu do oglądania m.in. fakty.
O, jest, na dwójce. O, jest Wrocław. Proszę spojrzeć.
Dziś w Jedlinie i Głuszycy program cyfrowy mieszkańcy otrzymali w prezencie.
Przyzwyczailiśmy się do tego zaśnieżonego obrazu, a dzisiaj jest przeskok na tą technikę cyfrową. Jest niesamowicie, no niesamowicie wyraźny obraz. Jest to coś, co XXI wiek nam przyniósł.
Państwo Stankowie z Jedliny długo przygotowywali się do cyfryzacji.
No, specjalnie na tą dzisiejszą okazję kupiłem telewizor przystosowany do odbioru sygnału cyfrowego. Rano włączyłem, zgodnie z obietnicami 22. Są programy telewizji.
Telewizja Wrocław jest?
Jest telewizja Wrocław, dobra jakość, jedynka, dwójka, dobra jakość.
Dobra jakość? Z cyfrowego odbioru, zwłaszcza wrocławskiego ośrodka telewizji polskiej, najbardziej ucieszyła się pani Halina.
Ja na przykład bardzo lubię oglądać naszą telewizję wrocławską.
Dlaczego?
Dlatego, że dużo rzeczy po prostu mogę się dowiedzieć.
O naszym regionie. To jest ważne.
O naszym regionie, co się dzieje, co się zbudowało, co się przebudowało, co się naprawiło.
Jedlina Zdrój, Maciej Maciejewski.